Ta uchwała dzisiejsza miała na celu uporządkowanie pewnych spraw organizacyjnych w zakresie strefy płatnego parkowania. Niemniej ja jestem przeciwnikiem strefy płatnego parkowania w takim wydaniu, ponieważ zewnętrzna firma prywatna ściąga haracz z mieszkańców miasta ściągalną, ściągalnością tych należności za złe parkowanie czy parkowanie w strefie nieopłacone obarczony jest aparat Urzędu Miejskiego i, i, i służb powiatowych, tam gdzie to dotyczy dróg powiatowych. No a, a to z tego są żadne korzyści, tylko masa obowiązków i, i nawet odśnieżanie w zimie nie dotyczy tych, którzy stawiają parkomaty, tylko tych, którzy właśnie umożliwiają postawienie parkomatów. To jest sprawa postawiona na głowie. Umowa gminy z, tą, z tym podmiotem, który zajmuje się strefą płatnego parkowania, wygasała z końcem prawie kadencji. Rzutem na taśmę została znowu podpisana na kolejne lata i my mamy ten gorący ziemniak w ogródku, z którym nie wiadomo, co teraz zrobić. Umowa jest, obowiązuje obie strony, wypowiedzenie jej jest bardzo kosztowne, a mieszkańcy płacą.
A do kiedy jest umowa?
Na, na kolejne cztery lata jest zawarta umowa i prawdopodobnie nic się z tym nie da zrobić. Są miasta w Polsce, które zrezygnowały z strefy płatnego parkowania i nic się nikomu nie stało. Korzyści z tego są nieporównywalnie małe do, do, do skutków społecznych.